Zapraszam Andrzeja, któremu przypadło w udziale 195 punktów. No niestety. No taka jest.
Mam tyle uzbierać, czy
Tak jest, tyle trzeba uzbierać.
Nie, bez problemu.
Aha, no chyba, że tak. Zbierali 200, więc ja rozumiem, że nie udało się w pierwszej rundzie zbyt dużo. Mamy drugą rundę za to, nieco trudniejszą. Powtarzające się odpowiedzi spowodują taki dźwięk, ale tego dźwięku może nie będzie, miejmy nadzieję, bo tych odpowiedzi nie ma za dużo. Runda jest, jak powiedziałem, trudniejsza, 20 sekund, 5 pytań i 20 sekund. Pierwsze pytanie czytam. Miasto, które słynie ze wspaniałych restauracji.
Wiedeń.
Kto często odchodzi w pośpiechu?
Złodziej.
Jaki słownik mamy w domu?
Ortograficzny.
Co robi lalka?
Płacze.
Co otwieramy?
Drzwi.
Dobrze, proszę bardzo, dokładnie. Tak jest. Lalka płacze, ja też Wiedeń bym obstawił. Nie wiem dlaczego, ale też mi się wydawało, że Wiedeń, ładne miasto.
Piękne miasto.
Z tym złodziejem mieliśmy kłopoty, kto to odchodzi, a złodziej, dobrze. Miasto, które słynie ze wspaniałych restauracji. No zaraz się przekonamy, a może uzbierał Andrzej. Jednak nie o Wiedeń chodziło. Chodziło o Paryż. No tak, ale to jest, mnie się też Wiedeń bardziej kojarzył, nie wiem dlaczego, bo dużo jest restauracji w Paryżu też, ale Paryż jest wyżej punktowaną odpowiedzią. Kto często odchodzi w pośpiechu? Postawiliśmy na złodzieja i postawiliśmy dobrze. Najwyżej punktowana odpowiedź. Jedziemy dalej. Jaki słownik mamy w domu? Ortograficzny. Dobrze i najwyżej. 64 punkty do końca. Słuchajcie, robi się naprawdę gra emocjonująca. Co robi lalka? Lalka płacze. Najwyżej. 195 brakowało, a zostało tylko 9. Jedna odpowiedź. Co otwieramy? Najwyżej punktowaną odpowiedzią jest okno.
O Jezu.
Gdyby padła odpowiedź okno, na pewno byście już wygrali. Padły drzwi. Tylko 9 osób musiało powiedzieć, że drzwi. I byłby to naprawdę wynik fantastyczny, bo 195 punktów uzbierać to nie byle co. 9 osób powiedziało, że drzwi, czy tylko 8, a może 10, a może 15, a może nikt. Ile drzwi mają punktów? Coś niesamowitego, brawo. Zapraszam. <laughs> Państwo Depowie wygrali naprawdę super. 16 209. 195 punktów, jeszcze raz powtarzam, w jednym podejściu to naprawdę bardzo dobry wynik. Gratulacje, to Andrzej, tutaj naprawdę byłeś fantastyczny. Dziękuję, dziękuję. No nie, no razem. Zapraszam Państwa na kolejne odcinki. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.